Nazywam się Seweryna Konieczna, jestem lekarzem neurologiem, diagnostą FAS i chciałabym podzielić się dzisiaj swoimi doświadczeniami, przemyśleniami, przeżyciami też związanymi z płodowym zespołem alkoholowym. Czym jest FASD? FASD to po prostu całe spektrum płodowych zaburzeń alkoholowych i w ramach FASD wyróżniamy dwie kategorie diagnostyczne, czyli płodowy zespół alkoholowy FAS oraz NDPE, czyli zaburzenia neurorozwojowe związane z prenatalną ekspozycją na alkohol. I jedno i drugie ma swoje miejsce w ICD-10, czyli w tej medycznej klasyfikacji. Proszę Państwa, płodowy zespół alkoholowy, jak mówi definicja, bardzo zresztą prosta i konkretna, to zespół umysłowych i fizycznych zaburzeń będących skutkiem działania alkoholu na płód w okresie prenatalnym. Definicja jest zupełnie oczywista, ale żeby zrozumieć paradoks tego zespołu, muszę jeszcze dodać kilka słów związanych z historią tego zespołu. Otóż historia FAS-u jest bardzo stara, ponieważ już na kartach starożytnych egipskich papirusów, papirusu z Kahun, znajdujemy informację, że oto ludność starożytnego Egiptu zdawała sobie sprawę ze szkodliwości spożywania alkoholu przez ciężarną kobietę. Natomiast dalsza historia tego zespołu to dopiero 1968 rok. Wtedy to francuski lekarz Paul Lemoine opublikował pracę o charakterystycznych cechach występujących u dzieci alkoholiczek. Zwróćmy, Szanowni Państwo, uwagę, że to jest ogromny kawał czasu i lata 1968-1969 to znów kolejne badania dokumentujące właśnie zagrożenia dla dzieci wynikające ze spożywania przez matki alkoholu w czasie ciąży. Proszę Państwa, w 1969 roku to już ludzie lądowali na Księżycu. Dokładnie tak, 1969 rok to jest zdobycie Księżyca. Podczas gdy jeszcze w tym momencie płodowy zespół alkoholowy wcale nie był w pełni wyodrębniony, bo ta nazwa pojawia się dopiero w 1973.
Jest to wyjątkowy paradoks, dlatego że alkohol lał się przez całe wieki i wszystkie pokolenia piły alkohol i dzieci z FAS-em rodziły się i mimo to gdzieś tam, można powiedzieć naukowcom, poza oczywiście Paulem Lemoine, to umknęło. W 1982 roku stwierdzono, że alkohol jest wręcz bardzo silnym teratogenem. Dalej stwierdzono już, że dzieci urodzone przez matki alkoholiczki wykazują zdecydowanie niższe IQ niż dzieci matek niepijących. Jest to poziom, przedział od 15 do 19 punktów. Z kolei zaobserwowano, że występowanie dysmorfii charakterystyczne dla FAS koreluje właśnie z obniżonym IQ. I teraz możemy sobie zadać pytanie, historia FAS długa czy krótka? Myślę, że pytanie trudne. Ten 1968 rok, bardzo jakże ważny, i praca Paula Lemoine niezwykle ambitna. Paul Lemoine był lekarzem rodzinnym, opisał przez 30 lat swojej pracy, opisał 127 przypadków niemowląt, których matki spożywały alkohol w czasie ciąży, ale były to matki, które dużo piły. I to niestety też zaciążyło na takim odbiorze, że FAS jest wynikiem bardzo dużego picia przez matki w ciąży. Tymczasem ci sami dysmorfolodzy z Uniwersytetu w Seattle w 1973 roku stwierdzili, że wady poalkoholowe u dzieci mogą występować przy spożyciu już nawet mniejszych dawek alkoholu niż to opisał Paul Lemoine. I proszę Państwa, rozpoznawanie tego zespołu to jest zaledwie 55 lat od tego 1968 roku, chociaż nazwa FAS pojawia się w 73 roku, a więc to jest dopiero druga połowa XX wieku. 55 lat rozpoznawania zespołu FAS. 55 lat od wyodrębnienia zespołu FAS to w ogóle nie oznacza 55-letniej prewencji, diagnozy, diagnostyki, terapii. To dopiero od 2000 roku, czyli od XXI wieku, jest rzeczywiście intensyfikacja działań na rzecz FAS. I znów pytanie, historia FAS długa czy krótka, zważywszy na tak ogromne spożycie alkoholu przez całe stulecia. Przecież wiemy, że dzieci z zespołem FAS musiało rodzić się bardzo wiele, a one w przyszłości stawały się rodzicami kolejnych pokoleń. I tak to, proszę Państwa, się przelewało. Do tego stopnia, że diagnoza alkoholowego zespołu płodowego opiera się na następujących kryteriach. Charakterystyczne rysy twarzy, mała waga urodzeniowa, dysfunkcja ośrodkowego układu nerwowego, dysfunkcja również i innych układów, aczkolwiek jako neurolog tym bardziej chciałabym się na ośrodkowym układzie nerwowym skupić i można powiedzieć, że to on najbardziej dostaje właśnie po głowie na skutek picia. Wywiad potwierdzający narażenie płodu na działanie alkoholu w życiu płodowym jak najbardziej jest niezwykle ważną informacją dla diagnozy, ale nie zawsze uda się dociec tego właśnie w czasie ciąży picia. Albo nie ma tych danych w ogóle, bo rodzic jest nieuchwytny, albo nie przyznaje się do ekspozycji alkoholowej i może tutaj być całkowicie biała plama. Mamy tutaj obrazek, który krąży w internecie, który jest takim schematem bardzo ramowym, ale bardzo też przejrzystym i dobrze ukazujący przynajmniej w podstawowym zakresie te cechy wyróżniające i cechy towarzyszące. To, co takie bardzo istotne, zwężenie szpary powiekowej, spłaszczenie środkowej części twarzy, nos krótki, najczęściej dosyć szeroki, sama nasada nosa jest zresztą obniżona, słabo jest zaznaczona rynienka podnosowa, cienka górna warga, mała żuchwa, wręcz cała bródka taka drobna. No i proszę Państwa, różne zmiany deformacyjne uszu, ale to nie wyczerpuje. To jest taki schemat, który rzuca pewne światło, natomiast on nie wyczerpuje całej gamy różnych objawów, które w różnej też konfiguracji mają miejsce. I tutaj dzieci też internetowe, dzieci też, które krążą jako przykład fasu w internecie. Oczywiście dzieci sympatyczne, dzieci ładne, ale dzieci, u których dojrzymy te właśnie cechy, które wcześniej na schemacie sygnalizowałam.
Najbardziej charakterystyczną cechą są właśnie deformacje twarzy, czyli spłaszczona albo słabo zaznaczona rynienka podnosowa, wąska warga górna, skrócone szpary powiekowe, tylko że te deformacje twarzy widoczne są najlepiej między 2. a 10. rokiem życia. To jest u 50% dzieci, a niestety one potem się rozchodzą, te cechy. Inne dysmorficzne to małogłowie, zmarszczka nakątna, małe, szeroko rozstawione oczy, ptoza jednej lub obu powiek, szeroka nasada nosa, krótki, zadarty nos, zniekształcenie płatka usznego i w ogóle często asymetria uszu, mała żuchwa, mała bródka. Te właśnie cechy, które nie są tutaj reprezentowane w całej okazałości, sygnalizuję tylko te właśnie najważniejsze i one się potem stopniowo zacierają. Aby rozpoznać FAS, należy wykazać wiele rzeczy. Nie jest to wcale proste. Zahamowanie wzrostu dziecka w okresie przed lub poporodowym, waga, wzrost poniżej 10. percentyla, uszkodzenie ośrodkowego układu nerwowego objawiające się licznymi zaburzeniami neurologicznymi w pierwszej ocenie przejawiające się opóźnionym rozwojem psychosomatycznym. Wady rozwojowe twarzoczaszki, wszystkie te cechy, o których poprzednio już była mowa. No i oczywiście ekspozycja na alkohol w życiu płodowym, która często jest potwierdzona, ale może być też i niepotwierdzona. I tutaj chciałoby się to wykazać, ale kiedy występuje kilka cech wraz z objawami właśnie ze strony ośrodkowego układu nerwowego i mamy też wywiad świadczący o narażeniu na działanie alkoholu w życiu płodowym, można rozważyć diagnozę FAS z naciskiem na słowo rozważyć, dlatego że jest to bardzo trudne zadanie, tym bardziej, że oczywiście są też inne zespoły, które mają pewne cechy wspólne z FAS. Nie jest tych zespołów bardzo wiele i dla neurologa taka pomyłka raczej nie powinna mieć w ogóle miejsca, ale należy pamiętać, że są takie zespoły jak Aarskoga, raz w życiu widziałam, zespół Cornelii de Lange, zespół Noonan i wiele, wiele innych tutaj zebranych, choć nie jest ich tak bardzo, bardzo dużo. I to już właśnie jest w gestii specjalisty, żeby te zespoły nie wiązać z płodowym zespołem alkoholowym. Płodowego zespołu alkoholowego jest zdecydowanie więcej niż tych wymienionych przeze mnie w tabelce innych zespołów. A teraz, proszę Państwa, taki news, który myślę, że będzie dla Państwa zaskakujący. Otóż etanol jest silniejszym teratogenem niż marihuana, kokaina czy heroina i nie zawsze sobie z tego zdawaliśmy sprawę. Alkohol bardzo łatwo przenika przez łożysko, osiągając stężenie krwi płodu równe stężeniu w osoczu matki już w ciągu 30 minut. Płód metabolizuje etanol dwukrotnie wolniej niż matka z uwagi na niedojrzałość enzymatyczną wątroby, ale proszę Państwa, co się odwlecze, to nie uciecze. I ta sama ilość, która przejdzie przez organizm matki, przejdzie przez łożysko i dostanie się do organizmu dziecka. Jeżeli matka się upija, to i dziecko się upija. Najbardziej podatna na uszkodzenia jest oczywiście tkanka nerwowa płodu. Każde 50 ml spożytego alkoholu zabija 20 milionów komórek nerwowych. My mamy duży zapas ich, ale te dane mówią same za siebie. Największa wrażliwość ośrodkowego układu nerwowego to jest pierwsze 8 tygodni ciąży, czyli do zamknięcia otworu nerwowego przedniego i tylnego, 26, 28 dzień ciąży. Ale nie możemy o tym zapominać, że szkodliwy wpływ na ośrodkowy układ nerwowy rozciąga się na cały okres ciąży i wpływ jest alkoholu ogromny na neurogenezę, na gliogenezę, na synaptogenezę i w związku z tym, że kobieta spożywa w ciąży czy podczas karmienia mlekiem alkohol, zaburza produkcję DNA białek, zaburza wzrost, różnicowanie, migrację komórek, transport aminokwasów, transport glukozy przez łożysko. Upośledzone jest krążenie w naczyniach krwionośnych matki, co oczywiście prowadzi do niedotlenienia płodu, wręcz hipoksji. I wreszcie produkty przemiany alkoholu są wolnymi rodnikami. Jednym słowem, etanol zaburza i namnażanie neuronów, i różnicowanie neuronów, i migrację neuronów, i połączenia interneuronalne, i wreszcie uszkadza astrocyty. Dużo tego.
Obszary mózgowia, które najbardziej narażone są na toksyczny wpływ alkoholu, to oczywiście płaty czołowe, ciało modzelowate, móżdżek, jądra podstawy, hipokamp. I proszę Państwa, w tym momencie nasuwa mi się zawsze taka refleksja, że płodowy zespół alkoholowy to jest zespół niezwykle logiczny. Natomiast dziecko z płodowym zespołem alkoholowym zachowuje się bardzo nielogicznie. Otóż dokładnie tak, jak alkohol niszczy płaty czołowe, hipokamp, móżdżek i tak dalej, i tak dalej, dokładnie te utracone, zniszczone, zaburzone rejony dają konkretnie takie, a nie inne objawy. I dlatego płaty czołowe, w których zachodzą między innymi procesy planowania i kontroli emocji, jeśli zostają uszkodzone, no to jest niezdolność do planowania, jest niezdolność do działań spontanicznych, jest taka schematyczność myślenia, jest też zapętlenie, takie uporczywe nawracanie do jednej myśli. Są ogromne trudności w koncentracji na danym zadaniu. Są trudności w rozwiązywaniu problemów. Ogromna niestabilność emocjonalna, wręcz ciągłe zmiany nastroju, nieakceptowalne zachowania społeczne, które ileż to problemów generują. Są zachowania agresywne. Jeśli bardziej tknięty jest lewy płat, zaburzenia takie depresyjne, o charakterze depresyjnym. Jeśli prawy, no pojawia się taka wesołkowatość nieadekwatna zupełnie do sytuacji. Prawy, tylny, są to trudności w zrozumieniu kawałów, jakichś śmiesznych rysunków. Mogą też być zmiany osobowości, które zresztą wykazano, że u osób dotkniętych FAS-em zdecydowanie częstsze są zachorowania na schizofrenię. Ciało modzelowate, bardzo ważna struktura, dokładnie spoidło, które zapewnia dopływ informacji na temat tego, co dzieje się w obydwu połowach ciała. Dzięki niemu wiemy, prawa półkula wie, co robi się w lewej i wzajemnie. Pozwala na wymianę informacji między tymi obiema półkulami.
Ale jeśli dochodzi do uszkodzenia, to oczywiście brakuje bardzo wielu połączeń pomiędzy tymi dwiema półkulami. To informacje przepływają powoli i nieskutecznie. To osoba odczuwa impuls, by coś zrobić. Najpierw następuje działanie, a dopiero potem, po fakcie, uświadomienie konsekwencji. I osoby takie znają zasady, rozumieją konsekwencje ich złamania, ale nie są w stanie najpierw pomyśleć, a potem działać. To jest właśnie typowe dla dziecka z FAS. Najpierw zrobi, potem pomyśli. Hipokamp jest strukturą ściśle związaną z tworzeniem nowych zapisów pamięciowych, czyli bierze udział w procesach uczenia się, filtruje także sygnały ze środowiska. Przypuszcza się, że hipokamp bierze udział w kontrolowaniu procesów odpowiedzialnych za uzależnienia, a także choroby psychiczne. I teraz, kiedy ten hipokamp ulega na skutek właśnie alkoholu serwowanego w czasie ciąży ścieńczeniu, zmniejszeniu, mamy niestabilność emocjonalną dziecka, zmiany nastroju, najpierw dziecka, a potem osoby dorosłej. Mamy trudności z pamięcią. Osoby takie żyją w permanentnej teraźniejszości, mają ogromny problem, żeby poruszać się w czasie. Mają trudności w wyobrażeniu sobie pojęć abstrakcyjnych. Nie potrafią selekcjonować bodźców, radzić sobie właśnie z pobudzeniami. Są impulsywne. I wreszcie móżdżek. Móżdżek, który jest niezwykle istotną strukturą, starą strukturą, najstarszą filogenetycznie strukturą mózgowia i to do jego zadań należy scalanie informacji o przemieszczeniach i aktualnym ułożeniu naszych stawów, naszych ścięgien, skóry, o stopniu napięcia mięśni związanych z ruchami dowolnymi i utrzymaniem określonej postawy. Jednym słowem scalanie też informacji proprioceptywnych. Móżdżek reguluje w ogóle rozkład napięcia mięśniowego w trakcie ruchu w sposób optymalny dla zamierzonego ruchu. Toruje napięcie mięśniowe. Półkule móżdżku zabezpieczają płynność i wymiarowość zamierzonego i wykonywanego ruchu kończyn równostronnych. I wreszcie robak móżdżku zabezpiecza postawę, swobodne utrzymanie równowagi, płynny chód po wyznaczonej drodze. To wszystko móżdżek scala, integruje, koordynuje. To wszystko pięknie działa, jeśli nie ma żadnych uszkodzeń. Natomiast kiedy są uszkodzenia zaczynają się schodzić. W tabeli mamy tutaj zebrane objawy uszkodzenia móżdżku, uszkodzenia półkul, uszkodzenia robaka. Jak widać, tych objawów jest bardzo wiele. Pozwolę sobie tutaj zobrazować to w ten sposób, że kiedy matka w ciąży zalewa swojego robaka i ma w związku z tym chód mocno niestabilny, idzie chwiejnym krokiem, to dziecku swojemu funduje, ale już tak na stałe, chód niestabilny, przez długi czas chód na poszerzonej podstawie, czyli proszę Państwa, to zalewanie robaka przez dorosłego niestety skutkuje uszkodzeniami robaka u tych najmniejszych. Konsekwencje są także w zakresie zaburzeń integracji sensorycznej, w zakresie układu dotykowego, proprioceptywnego, przedsionkowego, a więc jest podwyższenie progu bólu, stąd dzieci fasowe czasami uderzają we framugę, w chodnik, w różne inne twarde krawędzi i nie czują tego bólu. Bardzo częsta skarga właśnie opiekunów. Zaburzenia czucia temperatury, nadwrażliwość dotykowa, słuchowa, niedowrażliwość smakowa, niedowrażliwość węchowa, przedsionkowa, proprioceptywna, wzrokowa. Wreszcie zaburzenia różnicowania dotykowego. To bardzo charakterystyczne jest podczas badania neurologicznego, które właśnie próbuje wyłapać te trudności dotykowe. Zaburzenia koordynacji ruchowej. I tutaj w tabeli mamy zebrane w miarę przejrzyście i w miarę tak ramowo te wszystkie skutki uszkodzenia najważniejsze, te związane z ciałem modzelowatym, te związane z móżdżkiem i oczywiście z pozostałymi strukturami. To już bez szczegółowego wchodzenia w te zagadnienia, ale też możemy, gdybyśmy bardzo dokładnie analizowali zdjęcia rezonansem magnetycznym, to w niektórych badaniach wykazuje rezonans niedorozwój spoidła wielkiego mózgu. To jest taka cecha, którą możemy w obrazach rezonansowych zobaczyć. Niestety nie zawsze widać, ale u niektórych pacjentów jest to widoczne.
Również hypoplazja móżdżku też jest widoczna. Nie u wszystkich to zaobserwujemy, ale u niektórych na zdjęciach rezonansowych widać. No oczywiście małogłowie, tutaj najprościej można tę obserwację wykonać. Wystarczy zmierzyć obwód głowy, która wydaje się już na oko często dużo mniejsza niż przeciętny. Oprócz oczywiście ośrodkowego układu nerwowego, uszkodzeń ośrodkowego układu nerwowego, mamy również inne układy, inne obszary z dysfunkcjami i z nieprawidłowościami. Mamy również w układzie kostnym, w układzie krążenia. Ja spojrzałam na zagadnienie z punktu widzenia neurologicznego, w związku z tym pozwoliłam sobie potraktować nieco łagodniej te układy inne, co nie znaczy, że zapominam o tym, co nie znaczy, że nie wiem, że oto obok uszkodzeń ośrodkowego układu nerwowego są też inne. Uszkodzeniom ośrodkowego układu nerwowego jak najbardziej towarzyszą także inne wady, bo dochodzi do powstawania bardzo wielu wad serca. U 10% obserwuje się wady układu moczowego, u 48% obserwuje się deformacje zewnętrznych narządów płciowych. Od 1,8 do 3% stanowią anomalie w obrębie kości stawów, między innymi rozszczep kręgosłupa, następnie hypoplazja stawu biodrowego, aż do 51% może dochodzić klindaktylia piątego palca. Są także kościozrosty kości promieniowej i łokciowej, skolioza, stopa końsko-szpotawa, zrośnięcia dwóch lub więcej kręgów. I można by było jeszcze tutaj mnożyć te drobniejsze dysfunkcje. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, już tak podsumowując, że na 100 urodzeń troje, czworo dzieci rodzi się z FAS, że alkohol uszkadza płód bardziej niż jakikolwiek narkotyk, że FAS jest wiodącą przyczyną chorób umysłowych, że ponad połowa dzieci z polskich domów dziecka ma FAS, że na świat przychodzi dziesięciokrotnie więcej dzieci z pełnoobjawowym FAS niż z zespołem Downa. I wreszcie 1/3 Polek pije alkohol w ciąży.
Nie zapominajmy, że Światowy Dzień FAS przypada 9 września. Pomyślmy wtedy o tym zespole i pomyślmy jeszcze w tej kategorii, że FAS to też kac, kac moralny, medyczny, społeczny. I proszę Państwa, 1968 rok, dziś mamy 2023, to jest 55 lat. 55 lat tego zespołu. No myślę, że kiedy będzie stulecie pracy Paula Lemoine, czyli w 2068 roku, nie będę już Państwu musiała o tym zespole mówić, bo zakładam, że jeśli dobrze się wyedukujemy w zakresie tego zespołu, to może go po prostu nie będzie. Wszakże jest to jednostka chorobowa, której mogłoby nie być, której moglibyśmy uniknąć, gdyby zachować pewien po prostu zdrowy rozsądek. I tym akcentem kończę, dziękując serdecznie za uwagę.